Witam was. Z tej strony NemTieLea. Dzisiaj zagramy sobie w Slender Fortress. Samemu. I guess. No to teraz jesteśmy w Blue i musimy czekać na grę. Czyli wtedy, kiedy ci ludzie zrezygną. A w międzyczasie... <sighs> Co tu się dzieje? What? Co ja tu widzę? Wydziwadła. What? Tak więc jest tutaj dziewczyna Pyrka, zamiast gołąb, lecący w miejscu. O Jezusie, to jest jakiś party furysów. Pójdźmy medykiem. Co wy na to? Albo nie, wolę szpiegiem. Szpieg jest cool. Co ja widzę? Witam, mogę was wziąć w plecy? Mogę was zabić? Mogę się zabić? Co jest tak z tą drastyczną muzyką w tle? <laughs> Co ta orkiestra ćpała? Co ten demon ćpał? Okej, żołnierz jeszcze jest okej. Okay. Kolejny demon. Tak, on też chce umrzeć. What? Czemu on... O. Okej, to był shotgun. To był shotguno minigun. O, czekajcie, muszę iść medykiem. Bo medyk ma obiektora może mieć. Weźmy sobie obiektora z Moniką. Tak. Jest mój obiektor. Cześć Monika. O, kluczyk. Wezmę go sobie. Ruszcie się. Ruszcie się. Odejdźcie. Dupna ta latarka, że mam być szczery. O, intensywna muzyka. Co jest nie tak z tą latarką? Wow, intensywna muzyka. Moniko, broń mnie. What is this? Co? To nie jest moja Monika? Kim jesteś i co zrobiłeś z moim Moniką? Ktoś umarnął tutaj. O, witam, tam pan był na końcu korytarza. Gdzie jest moja Monika? A, to przeżyć teraz trzeba 3 minuty. No dobra, easy peasy. Lemon squeezy. Bez problemu to przeżyję. Okej. Bezużyteczna latarka jest bezużyteczna. Jestem smutny, że nie ma ze mną Moniki. Naprawdę. To wy się tam łapcie nawzajem. A ja tutaj posiedzę z moim kolegą scoutem. To easy win jest. Wygrałem to bez problemu. Intensywny pan na wiolinie gra w tle. O, intensywna muzyka się włączyła.
Ja wiem, że pan lubi śpiewać, ale za bardzo nie chcę tego słyszeć. Już cztery osoby żyją. To ja sobie tu postoję, gdzie stałem przedtem. O! O nie! Nie, proszę pana. Pan nie wie, że tu jestem. Pan tego nie wie. Okej, przyszedł sobie tam, nie zauważył mnie. Ślepota. O, trzech graczy zostało. Minuta, udalam się. O! O nie! No okej. To nie jest mój objektor, ja przysięgam. Widzicie? To jest moja Monika. Nie mam objektora z żadnym ponasem. Mam objektor z sak. I takie tam. Ale... Co to jest? Nie chcę tego. Umrzyj. Spłoń w piekle. Będziemy grali? Nie, zmiana mapy. Okej. Zobaczmy, jaka będzie ta mapa kolejna. Slender Alpha Complex, okej. Będzie zabawnie. Ja to już widzę. Oczywiście weźmiemy medyka i mam nadzieję, że Objector już ten z Ponasem spłonął w piekle i mogę moją kochaną Monikę sobie wziąć. Monika for life. Okej, chodźmy więc medyczkiem. Aha, zobaczmy. Zobaczmy, jest Monika? Proszę, proszę bądź, proszę bądź. Wow, wow, chill. Chill, what is happening? What is happening? Co się tu odbywa? Okej, wszyscy się zabijają. A, okej, to był początek. Shit! The elevator just stopped! Dramatyczny voice acting. Co to jest? Monika, jesteś tu? O! Nie chcę tu patrzeć. Wezmę obiektora SAK. W takim razie. Może się naprawi. Działa już latarka? Chyba? Nie. Nie wiem czemu, ale nie działa. What? Moja Monika wróciła! Tak, cześć Monika. O, co to tam jest? Coś mnie goni. Heavy metal się włączył. Nie. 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 To nie jest straszne. To jest piękne. Nie zostawiaj mnie, medyku.
Nie mogę go zgubić! O, zgubiłem go! Moniko, to dzięki tobie. Gdyby nie ty, to byśmy go nie zgubili. Pan nas zgubił. No dobra, to my sobie chodźmy i szukajmy dalej rzeczy, które musimy znaleźć. Jest ona jedna z tego, co widzę. Moja latarka wciąż nie działa. RIP. O, to kolejna mapa typu której musimy przeżyć. 4 minuty. Znowu metal heavy, heavy metal się włączył. Czemu te korytarze są kwadratowe? 7 osób żyje. Gdzie są wszyscy? Ta mapa jest taka duża? No dobra, no dobra. Ja widzę, co tu się dzieje. Ja widzę. To będziemy sobie po prostu chodzić. Aż wygramy, rozumiem. O, inżynier ucieka, to może my też powinniśmy uciekać. Tak? To już cię goniło. Teraz ja pójdę. Schowam się? Nie, podchodź tu. Czy boss ma tu machine guna? Czy mi się wydaje? Chyba sobie poszedł. Chodźmy do tego ciemnego pokoju. Tak, on ma machine guna. Ciekawe, czy mnie zauważy. Idzie w moją stronę. Ich jest kilku! Okej, latarka jest dziwna. Kiedy ją włączam, to te ramy się rozjaśniają. Okej. To wy sobie tam chodźcie. Ja sobie będę stał tutaj. Jak zwykle. No, 2 minuty to chyba przeżyję, nie? Nie. Ja to wygram. Mówię wam. Albowiem Monika jest z nami. Monika. A kuku. O! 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 Intensywna muzyka metalowo heavy! Nie? O, ja go teraz nie zgubię. On jest... Przecież biegnie pierdyliard miliardów kilometrów na godzinę, sekundę. Odwal się! Ej, to jest bez sensu, on jest tu za mną. Jak ja miałem go zgubić? Czy to w ogóle możliwe, żeby go zgubić? Minuta była tylko, co tu się dzieje? Czy to jest jakiś lesbijski kontest? O, to przez ten czas obejrzymy sobie moje obiektory. Co wy na to? Obiektory, gdzie się chowacie? O, tu są. A więc tu mamy obiektor starym, dobrym papą. Anyway. Tutaj mam mojego przepięknego golden pana. Widzicie, że mam złotą patelnię? No, teraz wiecie. Jestem bogaty przecież, to oczywiste, no. Że mam złotą patelnię. Kolejny obiektor to oczywiście suck. Jakby to inaczej. Kolejny obiektor to kolejna postać z Doki Doki, której chyba nazwę nie pamiętam. Coś na K, jak Kys. I oczywiście Monika. Jakbym Monikę mógł zapomnieć.
Dobra, no dobra, what? Dmuchaj w rureczkę, dmuchaj, snajperze. Śpiewaj, to ci obiorę pomarańcze. Proszę, za to, że ładnie zaśpiewałeś, pokażę ci mojego żuala, który nie jest mój. O, widzicie, tego blasku marnął. Tak, dziękuję Goldfinchu za tą drwinkę. Przydaje mi się. Proszę pana, panu wystaje broda, o. O nie, pan z brodą, któremu wystawała broda z twarzy, umarł. Ty przybij mi piątkę. Okej, jak ty umarłeś, to ja też umrę. Czemu wszyscy umierają? Co się dzieje pośrodku tego pokoju? To jakieś demony się tu pojawiają. Czemu wszyscy umierają? Ja stąd idę. Może ten heavy metal w tle przestać grać? Co się stało z moim obiektorem? Co to jest? Gdzie jest moja Monika? Nie, wracaj. Nie. Hech. Wow. What is happening here? Chyba pan gruby za dużo zjadł mięska. Innych protein. Typu CO2. Co to za dźwięk? Czemu to są kraby? Pytanie, czemu go nie mogę zabić? Czemu to są anteliony? Co tu się odbywa? O. What? What? <laughs> Już wiem, co wyda ten dźwięk. Rocket to twoje fanki. Co się... <laughs> Nie wiem, czy mogę to na ciebie pokazywać. <laughs> Co ci się dzieje z piersiami? Nie, ja stąd uciekam, nie chcę żyć w tym świecie. Ten świat jest okrutny. Mnie tu nie ma. O mój Boże! Monika, co o tym sądzisz? Nie jesteś Moniką. Ach, powiem wam, że to jest TF. To jest TF. Znowu heavy metal w tle zaczął lecieć. Czy dziwne rzeczy dalej tu się odwalają? Czy pani... <laughs> To jest po prostu głupie. Serwery społeczności, moi drodzy. Serwery społeczności. Naprawdę nie wiem, jak to skomentować. Naprawdę nie wiem. Witaj, panie szkielecie, który ma nazwę Dead. O nie, Gibus! Zatańczę do tego rytmu heavy metalu.
To nie jest Monika znowu? Czemu moja Monusia ucieka przede mną? Pojawiają mi się jakieś szpiegi. Ten objektor to szpieg. No, teraz jesteś Monika. Okej, fair enough. Może być to. To mi się podoba. What is happening here? Wyśmiewam was. Co się za mną dzieje? Zdechły lis. Wiecie, co się robi z zdechłymi lisami? Tak. O, właśnie to. Tańczy się, żeby je ożywić. Przejdźmy to w końcu. Bądźmy szpiegiem tym razem. Przynajmniej ten heavy metal przestał grać. Czy demony, jesteście tu? Mam nadzieję, że nie. Skrzynia. Więcej skrzyń. Coraz więcej skrzyń. I oczywiście skrzynie. Wybieram drogę ze skrzyniami. O, nie mogę. No i oczywiście heavy metal się znowu włączył. 4 minuty, dobra. Gdzie są wszyscy? Nie rozumiem, gram cały czas i znowu nie mogę nikogo znaleźć. Nie idę tam, bo słyszę dziwne jęki tu też. Pobiegnę w tą stronę i Deoman umarł. To było gdzieś niedaleko. Wygrajmy to w końcu. Chcę to wygrać. Nigdy tego jeszcze nie wygrałem. Moniko, jesteś tu? O, poszła sobie. Ja go tu czuję. Czuję jego dupsko. On tu jest. Więc chodźmy sobie stąd. Pójdźmy do tego pokoju tutaj. O, nieważne. Jeszcze minuta, panowie. I panie. Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem. Obyśmy nie musieli nic zrobić po tych 50 sekundach, błagam. Bo nawet nie wiem, gdzie mamy iść. Tak, proszę, żeby to było wszystko. O nie. 30 sekund na ucieczkę. Ale gdzie? Nie wiem, gdzie mam biec. Co to jest? Proszę we mnie nie strzelać. Proszę we mnie nie strzelać. Ja chcę to wygrać. Ja chcę to wygrać. To już tu. Może w końcu coś normalnego będzie. Zobaczymy, co z tego będzie. Tego Slender Mansion. Może coś ciekawego w końcu. Nazi Zombies Brutus? Co? The Gaben? Left 4 Dead 2 Smoker? Co to ma związanego z sobą? O, serio? To obawiam się, że na tyle na dzisiaj. Wiem, że mało tego materiału, ale Slender Fortress odmówił mi posłuszeństwa. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Żegnam.
There is a sign, there is a sign behind the wall, and I know that it's meant for me. There is a